Dzień dobry, szanowni państwo, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku prawdziwy Warden będzie grał w Rainbow Six Siege. Moi drodzy, postanowiłem stać się budżetowym cosplayerem. Wardena już pewnie widzieliście, a mam, moi drodzy, w planach jeszcze dwa inne cosplaye. Nok oraz Floresa. Dajcie mi znać w komentarzach, którego wolelibyście szybciej zobaczyć. No i koniecznie zostawcie łapkę w górę, będzie mi mega, mega miło, bo wydaje mi się, że taka seria z budżetowych cosplayów grając tymi postaciami w Rainbow Six Siege byłaby czymś może nie mądrym, ale na pewno zabawnym. Także miłego oglądania. Ej, ale ten wąs nie jest taki zły, prawda? Prawda? Dzięki. Witam serdecznie, szanownych państwa, a może powinienem powiedzieć hello, darling, my name is Warden. Bo dzisiaj gram jako Warden, czyli przedstawiciel Secret Service. So I have to talk in American English. Howdy, howdy. Yeah. Kukurydza, Żeberka, Texas, Texas, Boston, Massachusetts. Szanowni Państwo, wybieramy Wardena. Nie jestem pijany. Po prostu gram w tą grę 6 lat. Nie, wszystko jest w porządku poza tym. Barbecue, oil, freedom and obesity. Yeah, that's right, guys. Now I'm gonna play some Warden gameplay for you. As you can probably see, I have my glasses on my beautiful face.
Advise a bomb location.
I have my headphones.
Op 4 located a bomb. Protect it.
I don't have any aim. I have my beautiful suit, white shirt and a tie.
10 seconds to insertion. 5 seconds.
And I'm gonna do some badass moves right now. <laughs> But it doesn't matter. We need a rotation here. Guys, we need a rotation on one between B and A. Thank you. We're gonna just stay here. I'm gonna turn on my fantastic...
What?
What the fuck is he doing? Yeah, very good, Whiskas. Thank you, thank you, thank you.
No problem, man.
Thank you, thank you. Gramy cierpliwie. O. Jeszcze tu cyk. No jak na razie nic się nie dzieje. Gram z jakimś Polakiem, z Rowkiem. Rowek, pozdrawiam cię serdecznie.
Ty, no co jest grane, no? O Boże, jakie nudne pepegi! Chłop tu jest. O, zajebiście.
Garaż.
Patrzcie, jaki kąt. Patrzcie, jaki kąt. Widzieliście to?
Pushing me.
One injured.
Słyszę ją tu. A gdzie jest? Nie wiem. Patrzcie, co robię.
One friendly operator remaining. Friendly victorious.
Włączyłem okulary!
Hostiles eliminated.
Boże drogi! Ten operator jest genialny. Basically, my plan for this round is to fucking rush.
Secure the bombs.
Fucking laser sights, fucking enemies, yeah. Basically, we're going to totally, but totally destroy our opponents. Ej, a jak ja się w ogóle nazywam jako Warden po angielsku? Bo ja mam chyba jakieś imię, prawda? Colin, yeah. My name is Colin.
They're rappelling on the windows, Mozzie. On your left.
No chłop tam miał głowę. Co jest? Chłop tam miał głowę. Oj.
Oh.
Inside, guys.
Dawaj, byczku, dawaj, byczku.
Inside.
What? No nie wierzę! He's still on the parking lot.
It's on the windows, on the windows, on the windows.
Yeah, on the windows, watch out. Boże, gość przez całą rundę siedzi na parkingu.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Czat, ja myślę, że trzeba zrobić jedyną słuszną rzecz aktualnie.
5 seconds. Op 4 located a bomb. Protect it. Op 4 has located a bomb. You have been spotted by hostiles.
Kuźwa, nie mogłem wskoczyć!
Fall back.
There's glass.
O Boże, oni znowu grają. Znowu grają Glaza. Are you serious?
Przepala się gość. Aj, aj, aj.
One Op 4 remaining.
No i nice. Patrzcie,
Last one's Maverick on me.
jaki headshot teraz siądzie.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Oj, powiem szczerze, że nie widziałem tego Claymora. O ty gnoju, ty. Gdzie tutaj do ludzi?
Calling.
What FBI open up? Droning. Just be patient, guys. Patience. Just use your drones.
We have the cams.
Yeah. I'm droning. I'm gonna... Yeah, on ping. On one.
Calling again.
You have dropped the defuser. The defuser is now secure.
Someone on the bomb, on ping, on the bomb.
Ale to było lamerskie z mojej strony trochę. W sensie taki obvious spot na C4.
One Op 4 remaining.
They see you now, they know where you're at.
All friendlies have been eliminated.
Nice try.
The defuser is no longer in your possession.
Zrobił szybki rushing.
Let's see what hides in the dark. Clean tracks captured.
The defuser has been recovered. You have dropped the defuser.
Drone activated.
Kuźwa, po co ja to włączam? O, mój Boże!
The defuser is now secure. All friendlies have been eliminated.
Kuźwa! O!
Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. O nie! O ty gnoju, ty mały, śmierdzący. Kuźwa.
Bandit's 1 HP upstairs, be careful, guys.
The defuser has been secured.
Thanks.
Czaty wywalone. To nie ten site!
Friendly, last operator standing. All friendlies have been eliminated.
Szanowni Państwo, <laughs> Warden się kłania. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. <sighs> Trzymajcie się, papa.